Hej, witajcie. Oto nasz ręczniczek na kolejne 10 odcinków. Zmieniłem także ręczniczek, który leży na fotelu, więc straszne zmiany. Bardziej spostrzegawczy mogą zauważyć, że już mogli kiedyś widzieć ten ręczniczek. Tak, to jest ten, który był na kanapie. Po prostu zamieniłem miejscami. Poszedłem do Szmatlandu. Okazał się naprawdę ogromny. Jest jedna taka hala zwykła dla ludzi, ale tam głębiej dla odważnych jest takie miejsce, do których zapuszczają się tylko najbiedniejsi. Schodzi się takimi schodami na dół i dochodzi się do takiej hali, gdzie jest wszystko. Po prostu oni tam wysypują prawdopodobnie te kosze i nikt tego nie segreguje i to tam leży. Więc da się znaleźć jakieś puste opakowania po płytach, jakieś resztki, jakieś rozerwane pluszaki. A najfajniejszy jest, w kącie jest taka wielka góra ubrań, po której się chodzi. Ludzie chodzą po tej górze ubrań, żeby dostawać się do tych wieszaków, które są dalej. O mój Boże, czy to Robert Pattinson? To Robert Pattinson. Znany aktor. Brać czy nie brać? Najtrudniejszy wybór dzisiaj. Zbrojowi udało się zdobyć fantastyczny strój, chociaż jak mówi, jest klaunem klasycznym, więc raczej nie będzie tego nosił, ale no warto mieć, wiadomo, w garderobie, jeżeli się wykonuje taki zawód, a nie inny. A ja wyruszyłem przede wszystkim po to, żeby zdobyć jakąś hawajską koszulę. Hawajskiej koszuli nie zdobyłem. Jedyne jakie były, to były M-ki. I w końcu kupiłem to, bo jest fantastyczne. 3 złote, szanowni państwo. Co prawda to nie jest coś, z czym będę chodził po ulicy, zwłaszcza że to też jest za małe. Po prostu musiałem to mieć, dlatego że jest fantastyczne. I prawdopodobnie po prostu zupełnie bez powodu założę do któregoś vloga, bo czemu nie. Poza tym 2 złote. Jak się okazało w domu, jest to oficjalny produkt Kubusia Puchatka. Proszę bardzo. Powinienem to ubrać. Proszę bardzo, it's the Disney World. No więc samo super. Tak naprawdę poszedłem tam też po to, żeby załatwić sobie nowe tło, ale kiedy już tam byłem, to zapomniałem, że miałem sobie załatwić nowe tło, więc... Z innych skarbów udało mi się zdobyć ten film The 12 Dogs of Christmas. Po polsku film się nazywa chyba 12 psiaczków w tarapatach, czy coś w tym stylu. Spodziewajcie się recenzji wkrótce w ramach promocji tanie filmy znalezione w Bargain Binie. Uuu, kalosze, to jest to, co chciałem.
Teraz jeszcze. Co jest jeden? Jest jeden kalosz? Super. No i teraz dziewczyny będą szaleć. Teraz dziewczyny będą szaleć. Proszę, dwóch najprzystojniejszych obok siebie kolesi. Wow. <laughs> Czemu się nie śmiejesz? To jest śmieszne. Nie jesteśmy tacy ładni. Jest napisane, że w środku jest plakat, ale niestety nie było plakatu w środku. To też dostałem za 2 złote. Druga strona. Ludzie nie mają pojęcia, ale on ma taką minę wszędzie, dlatego że on wszystko to robi ironicznie i tak naprawdę pogardza wszystkimi tymi ludźmi, którzy go lubią. To nie jest mina człowieka, który tobą nie gardzi. Czasami myślę sobie, a walić to aktorzenie. A potem zdaję sobie sprawę, że mógłbym pracować w sklepie z butami. Granie jest tak bardzo lepsze. A poszukiwania hawajskiej koszuli cały czas trwają. Do zobaczenia jutro.